Proszę Państwa, witamy wszystkich. Kolega Krzysztof dzisiaj robi mnie. Trzeci twój, tak? W ciągu ile?
Duży.
Duży jest, no. Trzeci w ciągu ile? Pół godziny łowimy, nie?
Ani nie.
Dwóch nie nagraliśmy.
Bo były małe.
Były małe, no takie tam 60 taki, nie? No troszeczkę podkręć sobie, nie? No to dzisiaj się dzieje, tak miałem dobre przeczucie dzisiaj. No ładny, ładny. O! No ten ma z 80. Trzeci w pół godzinki to jest coś, nie? <laughs> Dajcie, no. O, ładnie słoneczko zaczyna wychodzić. Mamy gdzieś która 8. godzina. Pokaż go, Krzyśko, zaprezentuj go widzom.
<laughs> Łapę tu.
Pokaż, pokaż, gdzie zapięty jest. Czekaj, zobaczymy tu.
Za języczek.
O, elegancko za języczek. Ale gruby, ty!
No.
Zaprezentuj, weź go tak złap, wiesz, Krzyśko. Przełóż sobie go w drugą rękę. Piękny grubas, nie?
Mhm.
O, poczekaj, o, ale piękny. Dobra, czekaj, podam ci szczypce, go wyhacz. I od razu nie ten, uważaj, czekaj, pomogę ci, dobra. Nie, nie, nie wkładaj tam palców. O, wyhaczona rybka.
Fotkę, ja tu mam telefon.
Fotkę. Czekaj, bo mi się to zakleiło. Daj telefon.
Taki sam.
Czekaj, tylko chyba odblokowujesz, tak? Aparat. Ale się tam coś rzuca. Dobra, zróbmy zdjęcie. Weź go tak troszeczkę, wiesz. Czekaj. Dobra. Piękny.
Ile ma?
No tam my przytnij, zaraz go zmierzymy. Wiesz, odwróć go tak troszeczkę, tam masz miarkę na tym, widzisz?
Aha.
Przytnij tam do końca paszczą. Tak wiesz go. Na prosto go, Krzysiek. O, właśnie tak. Do końca tam paszczą. Tylko w pół go sobie złap.
Jezus, ciężki.
No, jest ładny, gruby, wypasiony, nie? W połowie go, Krzysiek, złap. Bo tak to ci się non stop będzie ześlizgiwał. Ile ma?
80.
2, 82. No, nie, nie, bo ci, o, teraz równiutko, to ma ile?
Teraz jest prosto. Teraz jest prosto.
Patrz, 87 prawie.
No ale koniec, to płetwy, nie?
87, nie?
No.
Dobra. Co, na kotlety go, Krzysiek, bierzesz, tak?
<laughs> Dobra, i do wody, poczekaj.
Mamuśka do wody.
Dotleń go tak ładnie. No palucha tam nie wkładaj. Krzysiek, kciuk. Ole, wystartował. Jak? <laughs> No.
Mokro.